Dobra, chcieliście tutaj na wbicie renegatki i tych innych, to macie. Wchodzimy w lupę, wpisujemy ten kodzik, wybieramy tą mapkę, wybierz i dajemy grę prywatną. I jak jesteśmy już na mapce, to wystarczy, że klikniemy ten guzik. Poczekajcie. Klikamy guzik. Teraz patrzcie, co się dzieje. I tak dostajemy PD. Znaczy u mnie już tego nie ma, ponieważ ja zrobiłem sobie tę renegatkę. Ale, a nie, jest jednak PD. I tak czekacie sobie minutę, półtorej i po prostu wyjdziecie do lobby i będziecie mieli gotową renegatkę. Dobra, minęła minuta. Wychodzimy. Wiadomo, u mnie już tego nie będzie, lecz u was no to będzie. Mówię, poczekajcie minutę, półtorej, może nawet dwie i dostaniecie renegatkę. No i mamy.